Po czterech latach przerwy najlepsze rajdowe załogi świata ponownie wyjechały na chilijskie trasy. Kalle Rovanperä oraz Jonne Halttunen będą otwierali piątkowe odcinki specjalne. W ten weekend Finowie mogą przypieczętować drugie mistrzostwo świata. Na shakedownie mieli drugi czas. Szybciej od swoich kolegów zespołowych próbę Biobio przejechali Elfyn Evans ze Scottem Martinem. Brytyjczycy muszą stanąć na wysokości zadania, jeżeli chcą przedłużyć walkę o tytuł. Thierry Neuville nie ma najlepszych wspomnień z poprzedniej wizyty w Chile. Belg, jeżdżący obecnie z Martinem Wydaeghe, zaliczył potężną rolkę. Odcinek testowy przejechał spokojnie, notując szósty wynik. W dwa tysiące dziewiętnastym roku najlepsi byli Ott Tanak z Martinem Järveoją. O powtórkę z rozrywki będzie im niezwykle trudno. Shakedown skończyli siódmym czasem. Faworytami lokalnej publiczności będą Alberto Heller oraz Luis Ernesto Allende. Chilijsko-argentyńska załoga debiutuje w aucie topowej kategorii. O sukces w klasyfikacji W R C dwa i W R C dwa Challenger walczyć będzie duet Orlen Rally Teamu. Kajetan Kajetanowicz z Maciejem Szczepaniakiem tradycyjnie zaliczyli jeden przejazd odcinka testowego, by sprawdzić, czy wszystko działa.
Ten sobie przejechaliśmy po prostu, żeby sprawdzić, czy wszystko działa. E, czekamy na bardzo fajny weekend, na bardzo piękne odcinki specjalne. No naprawdę są, jest to taki miks Nowej Zelandii, Portugalii i Finlandii. E, no ale bardzo trudne. Dzięki.
W nocy załogi udadzą się do Los Angeles na ceremonię startu. Właściwa rywalizacja zaczyna się w piątek. Na transmisję w Motowizji zapraszamy od trzynastej.